Siemanko, jestem Vertez i witam was w takim specjalnym filmie, w którym wraz z Lenovo pokażę wam 5 gier, w które warto zagrać na tabletach w najbliższym czasie. Także bez zbędnego wstępniaka przejdźmy już do pierwszej gry. Pierwszą grą, którą wam polecę do zagrania, jest Does Not Commute. Jest to gra strategiczna, w której jedynym twoim przeciwnikiem jesteś ty sam. Ale jak to? Już wam mówię. Patrzcie, w grze musimy dojechać samochodem w małym miasteczku z punktu A do punktu B. Następnie dostajemy kolejny samochód z kolejną trasą, która w pewnym momencie przecina się z poprzednią. Tyle, że tym razem już nie jedziesz sam na mapie, tylko pojawia się drugi samochód, który prowadziłeś wcześniej. Co każdy przejazd robi się coraz trudniej, bo wasze poprzednie przejazdy będą wam sporo przeszkadzały. Gra jest naprawdę wciągająca i zarówno śmieszna w większości momentach. Druga gra to jest Dragon Hills. Chodzi w niej tylko i wyłącznie o wielką, wielką, wielką rozwałkę na swoim smoku. Fabularnie chodzi o to, że królewna została zostawiona i okradziona przez swego księcia i pragnie się na nim zemścić, rozwalając wszystko na końcu jego samego. Tak, możemy tutaj ulepszać swojego smoka, żeby był mocniejszy i bardziej wytrzymały. Jak najbardziej polecam. Trzecia gra, Hell Rider. Wcielamy się tutaj w motocyklistę, który szedł do piekła, żeby rozwalić złe szkielety, które postanowiły stąd uciec. Ale to się nigdy nie stanie, bo nasza rola w tej grze to przejechanie jak największej ilości szkieletów. Sterowanie jest proste, bo klika się tutaj tylko jeden przycisk, znaczy klika się w ekran, żeby zmieniać kierunek sterowania. Jednak tutaj sterowanie jest tylko proste, bo co krok możecie przegrać, wpadając w różne pułapki, kamienie i inne przeszkody. Tak, trudna, ale bardzo fajna. Polecam. Czwarta gra, Mortal Kombat X. Jest to mobilna wersja bijatyki stanowiącej 10. odsłonę kultowej serii Mordobić, znanej z komputerów PC i konsol stacjonarnych. Sedno rozgrywki stanowi przeznaczona dla jednego gracza kampania fabularna, która została co prawda nieco uproszczona, ale pokrywa się z historią ukazaną w pełnoprawnej wersji gry. Jej akcja toczy się ćwierć wieku po wydarzeniach znanych z poprzedniej części serii i obraca się tradycyjnie wokół wielkiego turnieju sztuk walki o nazwie Mortal Kombat. Z racji upływu czasu opowieść koncentruje się jednak w znacznym stopniu na nowym pokoleniu wojowników, nieobecnych w poprzednich odsłonach cyklu. Gra jest darmowa, jednak istnieją opcje mikropłatności w grze. Piąta gra, Hill Climb Racing. Nie jest to nowa gra, ale polecam wam ją tutaj właśnie dlatego, że jest to moja ulubiona gra mobilna i zawsze jak gdzieś jadę na przykład w pociągu, to większość czasu sobie w nią pykam. Ale dobra, kilka słów o grze. Gramy tutaj gościem o imieniu Newton Bill. Jest on młodym kierowcą, który ma wyruszyć w podróż po terenach, po których nikt do tej pory nie jeździł. Tak, w grze zdobywamy pieniądze, które pozwalają nam ulepszać nasz samochód, żeby był coraz mocniejszy i dojechał coraz dalej. Po czasie właśnie za te pieniądze możemy ulepszać nasz samochód i wykupywać dostęp do kolejnych rund. Porada ode mnie. Kupicie pociąg, ulepszacie go na maksa, na maksa, na maksa i grajcie na autostradzie. Mój rekord tam to 23 tysiące metrów właśnie tym pociągiem.
Okej, gry mamy za nami, ale to jeszcze nie koniec filmu. Jeśli chcecie być na bieżąco nie tylko z grami, ale też z aplikacjami, muzyką, to wejdźcie koniecznie na stronę aplikacje.bloglenovo.pl. Ta stronka to bardzo dobry przewodnik po najlepszych aplikacjach i grach na tablety Lenovo i nie tylko. Jak pewnie widzicie, strona jest podzielona na różne kategorie z przydzielonymi pod nie aplikacjami. Życie, szkoła, praca, dla fotoamatorów, kino i muzyka oraz gry. Do wszystkich aplikacji, jakie dostępne są na stronie, dostajecie m.in. opis danej aplikacji oraz porady, jak z niej korzystać. Są też konkursy. Aktualnie prowadzony jest konkurs gry Rollimals, w którym do wygrania są fajne bezprzewodowe myszki. Żeby wygrać, wystarczy na stronie podać ukryty kod z gry Rollimals, który otrzymacie po przejściu gry. W najbliższym czasie na stronie pojawią się też różne promocje na płatne aplikacje. Jak najbardziej polecam Wam dodanie tej strony do ulubionych. To by było na tyle w tym filmie. Jeśli ten specjalny odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dodać filmu do ulubionych, udostępnić na fejsie oraz przesłać znajomym. Dzięki za oglądanie, na razie i cześć. Hej!